Witajcie papuszki! Zaczynamy kolejny nowy tydzień. Tak jak zawsze na początku przywitajmy się, dobrze? Możecie wziąć swojego misia. Zobaczcie, co Edek ma na uszach. Ciekawe, dlaczego tak się wystroił. Później się go zapytamy. Dwie małe rączki klaszczą. Dwie małe rączki klaszczą, czasami się pogłaszczą, w kolanka zastukają i dzieci przywitają. Cześć papuszki! Hmm, pewnie się zastanawiacie, dlaczego tak dzisiaj <laughs> śmiesznie, a może dla niektórych pięknie wyglądam. Co ja mam na uszach? Na uszach mam jajeczka, pisanki. A dlaczego? Bo niedługo, bo niedługo będzie Wielkanoc. A Wielkanoc bardzo kojarzy mi się z jajeczkami. Poza tym ja bardzo lubię jeść jajeczka. Miam, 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 miam. Mm. Ja też lubię jajeczka i lubię też robić pisanki, ale o tym później. Usiądź sobie, Eciu. E, tak jak już się pewnie domyśliliście i pewnie część z Was już wie, słyszała, że zbliża do nas się wielkimi krokami Wielkanoc. Tak, za tydzień e, w niedzielę odbędzie się Wielkanoc. A o co chodzi z tymi świętami wielkanocnymi? Dlaczego je obchodzimy? E, wszystkie osoby, które są chrześcijanami, czyli wierzą w Boga, obchodzą święta wielkanocne. A dlaczego te święta są dla nich tak ważne? Czemu je obchodzą? Dlatego, że Jezus Chrystus, czyli Syn Boży, zmartwychwstał. Zmarł, a później zmartwychwstał. Wydarzyło się coś niesamowitego. Wydarzył się cud. Na pewno część z Was obchodzi święta wielkanocne, a jeśli ktoś nie obchodzi, to nic nie szkodzi. E, warto, warto porozmawiać i dowiedzieć się o różnych rzeczach, które są na ziemi, prawda? Dlatego w tym tygodniu będziemy rozmawiać o świętach wielkanocnych, o wielkanocnych, o zwyczajach i różnych e, fajnych, fajnych rzeczach związanych z tymi świętami. Myślę, że Wam się spodoba. Na początku chciałabym przeczytać Wam opowiadanie. Wam i oczywiście Edziowi, Edziowi, który już nie może doczekać się do świąt. Posłuchajcie opowiadania pod tytułem Wielkanocny zajączek. Posłuchajcie.
W sobotę od samego rana przygotowaliśmy święconkę. To taki pleciony koszyczek, w którym jest kawałek chlebka, kiełbaski i są jajka na twardo, takie zwykłe do jedzenia i kolorowe malowane. Właśnie siedzieliśmy z babcią w kuchni i obieraliśmy cebulę. Babciu, a do czego nam te łupinki od cebuli? Spytałem. Popatrz, Michałku. Babcia włożyła do garnuszka całą garść cebulowych łupinek i nalała wody. Teraz ugotujemy w tych łupinkach jajka na twardo. Kiedy woda będzie wrzeć, łupiny puszczą sok i zabarwią skorupkę na brązowo. Po wystygnięciu takie jajka można ładnie ozdobić. A jak, babciu, a jak? Byłem bardzo ciekaw. Trochę cierpliwości, powiedziała babcia. Jajka się ugotowały. Jak wystygły, babcia wzięła jedno i taką grubą igłą do szycia zaczęła je wydrapywać. Babciu, ja tak nie umiem. Ty możesz zrobić pisankę. Weź pędzelek i ładnie pomaluj jajko farbami. Dobrze, babciu, to ja namaluję wyścigówkę i żołnierza, pomyślałem. Ja wiem, że lubisz malować żołnierzy, ale na pisance malujemy kwiaty, bazie, różne szlaczki i zygzaczki. Takie wzorki, które mówią nam o nowym życiu, o wiośnie, o radości. A co tu napisałaś, babciu? Alleluja, to znaczy chwalcie Boga. Kiedy tylko nasza święconka była gotowa, wziąłem koszyczek i pobiegłem do Miśki, żeby się pochwalić. Misia też miała koszyczek i też był śliczny. A potem poszliśmy do kościoła. Był taki długi stół i stało na nim mnóstwo święconek, ale nasze były najładniejsze. A tu jest grób Pana Jezusa. W kąciku była zbudowana z kartonu i szarego papieru jaskinia, a w środku ktoś leżał pod prześcieradłem. To on umarł? Spytała Misia. Tak, ale potem zmartwychwstał. To dlaczego leży tutaj? Zupełnie nie mogłem zrozumieć. Tu prawdziwego Pana Jezusa nie ma. To taki symboliczny grób, żebyśmy wszyscy o tym pamiętali. Aha, to jak kartki przypominajki. No powiedzmy, że trochę tak. W niedzielę rano usłyszałem na schodach jakiś turkut. Ma, to mama i tata przygotowywali wielkanocne śniadanie.
No, kochani, ale chyba już czas, żeby się ubrać i zasiąść do świątecznego śniadania, powiedziała mama. Na stole stały talerze i szklanki i półmiski, a także waza z zupą. Była wędlina i jajka. Wszyscy złożyliśmy sobie życzenia. Uściskałem mamusię i powiedziałem jej, że bardzo ją kocham i życzyłem, żeby była zawsze uśmiechnięta. Dziadkowi i babci życzyłem stu lat, a tacie, żeby zawsze mu się wszystko udawało. Michałku, daj mi swój głęboki talerzyk, dam ci żurku z białą kiełbasą. Mama zdjęła pokrywkę z wazy. Nie lubię, nie chcę. Skrzywiłem się i zakryłem twarz rękami. Michałku, a czy ty kiedyś jadłeś żu- żurek z białą kiełbasą? Mama popatrzyła na mnie. Nie, ale nie lubię. Jak w przedszkolu był żurek, to też go nie jadłem. Upierałem się. Czułem, że się rozpłaczę. Nie chcę żurku i już. Michałku, zrobimy tak. Naleję ci tylko łyżkę i spróbujesz. A jak ci nie będzie smakowało, to nie będę cię zmuszała. Dobrze? Spytała mama pojednawczo. Dobrze, ale tylko łyżeczkę. Taką malutką. Pokazałem paluszkami. Spróbowałem i wiecie co? Żurek jest pyszny. I biała kiełbaska też. Ja nie chciałem jej jeść, bo się bałem, że będzie niedobra. A kiedy mama zapytała, kto ma ochotę na jajeczko faszerowane, to pierwszy powiedziałem, ja poproszę. I też było bardzo dobre. Mniam, mniam. Teraz już wiem, że nie można mówić, że czegoś się nie lubi. Tylko najpierw trzeba spróbować. Koniec opowiadania. A teraz chciałabym, chciałabym Wam zadać kilka pytań. Posłuchajcie, mam nadzieję, że troszeczkę pamiętacie szczegółów z tego opowiadania. Powiedzcie mi, co przygotowywał Michał w sobotę? Coś przygotowywał w sobotę z babcią. Co on przygotowywał? Przygotowywał święconkę, czyli koszyczek, w którym były jajka, była kiełbasa, był chlebek, tak? Można też inne rzeczy włożyć, ale w opowiadaniu właśnie były te trzy składniki. Mhm. A co babcia robiła z cebulą? Ona ją jadła, Edziu?
Mm, babcia nie jadła cebuli, pani Klaudio, no co ty opowiadasz? A co babcia robiła? Babcia wzięła łupinki od cebuli, włożyła je do garnka, zalała wodą i włożyła do środka jajka. Hm, a po co ona tam je wkładała? Mm, pani Klaudio, nic nie pamiętasz. Wkładała je po to, żeby zafarbować, pofarbować jajeczka, żeby powstały pisanki, jajeczka kolorowe. Ale Edziu ma świetną pamięć, co nie? Tak. E, babcia w ten sposób farbowała, w naturalny sposób e, farbowała jajka, które później miały jaki kolor? Pamiętacie? Żółty, niebieski, zielony, czarny? Brązowy. Jak, jeśli zafarbujemy e, jajka łupinkami od cebuli, to jajka będą miały kolor brązowy. A powiedzcie mi, co Michałek robił w niedzielę rano? Co Michał robił w niedzielę rano? Zazwyczaj w rano, e, zazwyczaj rano coś się je. I Michał jadł razem z rodzicami wielkanocne śniadanie. Mhm. I podczas tego śniadania składali sobie życzenia wielkanocne. Złożył mamie, złożył tatusiowi, złożył babci i dziadkowi. Wy też możecie składać życzenia swoim bliskim. A powiedzcie mi, czy Michał chciał zjeść e, żurek, chciał go spróbować? Chciał spróbować żurku z kiełbaską białą? Nigdy nie jadł i nie chciał spróbować żurku z kiełbasą, bo się bał. Nigdy tego nie jadł. Ale mama go poprosiła, żeby spróbował choć troszeczkę. Powiedział, że jedną łyżeczkę i na to się zgodził. Spróbował i co się stało? Bardzo mu posmakował żurek z białą kiełbaską, a później jeszcze zjadł jajka faszerowane, pewnie faszerowane jakimiś innymi e, składnikami. Na przykład można faszerować e, pieczarkami albo jakimiś warzywami. I takie jajeczka zjadł.
Więc jeśli na wy czegoś nie lubicie, bo nigdy tego nie próbowaliście, to nie zrażajcie się do tego. Warto spróbować choć troszeczkę, żeby się przekonać, czy coś jest dobre, czy coś jest niedobre, czy coś Wam smakuje lub nie. Bo nie wszystko nam może smakować, ale jak nie spróbujemy, to się nie dowiemy. Mam nadzieję, że opowiadanie Wam się podobało i Wy również będziecie próbować nowych potraw. A teraz chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób można założyć hodowlę rzeżuchy w domu. A rzeżucha to również jest jeden z symboli wielkanocnych. Już Wam pokazuję, jak będziemy zakładać hodowlę rzeżuchy. Co nam jest potrzebne? Oczywiście potrzebne nam są nasiona rzeżuchy. O, tutaj mam. Potrzebne nam są nasiona rzeżuchy. Potrzebna nam będzie wata. Jeśli nie macie waty, mogą to też być waciki. Potrzebny nam będzie jakiś pojemniczek płaski. Ja wybrałam słoik. Może to być jakaś miska, może to być miska szklana, plastikowa, cokolwiek macie. Ważne, żeby było dosyć płaskie, nie takie wysokie, tylko niskie i płaskie. Tak jak ja. Potrzebne nam będzie woda, ale ja zrobiłam taką inną wodę, żółtą. Wiecie, co dosypałam? Dosypa, dosypałam przyprawy kurkumy. Dzięki, dzięki temu e, wata, watę, wata, która będzie spsikana wodą, będzie miała lekko żółty kolor. Wy nie musicie tego robić, ale ja to zrobiłam, bo chcę, żeby moja wata była troszeczkę żółta. A dlaczego? Dlatego, że ze tego słoiczka, w którym będzie rosła rzeżucha, ozdobimy, ozdobimy słoiczek na żółto i to będzie kurczaczek. A żeby wykonać kurczaczka, potrzebny nam będzie kartka, taka malutka kartka, malutka. Flamaster pomarańczowy, to będzie dzióbek, plastelina biała i czarna i jeśli macie piórka, a jeśli nie macie, no to nie muszą być. Wiem, że nie macie. Wiem, że nie wszyscy mają oczywiście, bo niektórzy mają. To zabieramy się do pracy. Najpierw tutaj troszeczkę zrobimy porządek, zostawimy tylko słoik, wodę, watę i rzeżuchę. Co robimy? Na początku trzeba wyłożyć słoiczek watą, więc wkładamy watę do słoiczka. Śmiało dużo waty. O, w sumie to po brzegi tej waty. Tak dużo waty trzeba. Mhm. I teraz watę trzeba troszkę wyrównać. O tak, wyrównujemy i spsikujemy wodą.
Widzicie, moja wata robi się troszeczkę żółta. I właśnie o taki kolor mi chodzi. O żółty kolor, bo z tego słoiczka zrobimy kurczaczka. Mam nadzieję, że rzeżucha wyrośnie na takiej kolorowej wacie. No jak nie wyrośnie, to posadzę następną. Będziemy próbować. Psikamy, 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 psikamy. No myślę, że troszkę jeszcze więcej tej wody trzeba. Bo wy troszeczkę więcej wlejecie. Rzeżucha lubi mokro. Lubi mokro, wtedy rośnie. Ok, jeśli macie już wlaną tutaj wodę, ja później jeszcze podleję, ale na razie zatrzymam to podlewanie. Więc teraz, jak już podlana, macie podlaną watę, to trzeba rzeżuchę wsypać na tą watę. Że troszkę ugniotę, o tak. Dużo, dużo, dużo nasionek rzeżuchy, żeby było tak gęsto, ładnie, jak urośnie. Oczywiście ja wszystkie, wszystkiego nie wsypuję, bo mój pojemniczek, mój słoik jest mały. To zależy, zale-, zależy ile wy, jak, jak wygląda wasz, jak wygląda wasz pojemniczek. Ja dosyć dużo nasypałam. I myślę, że teraz jeszcze trzeba spsikać raz. I już mamy założoną hodowlę rzeżuchy. Tutaj trzeba dolać wody, żeby na dnie też była woda, bo rzeżucha lubi bardzo dużo wody. Więc pamiętajcie, żeby codziennie rzeżuchę podlewać. Dbajcie o nią, dobrze? I jak już Wam wspomniałam, będziemy robić kurczaczka. Co nam jest potrzebne do zrobienia kurczaczka, to już wiecie, bo potrzebny nam jest kartka. Zginamy kartkę na pół, rysujemy trójkącik w taki sposób. Ten trójkącik wycinamy i to będzie dzióbek naszego kurczaczka. Mamy dzióbek. O. Dzióbek, dziób, dziób, dziób. Można go pomalować na pomarańczowo, ja tak zrobię. Może nawet trochę większy ten dzióbek narysować niż ja. Z dwóch stron.
O tak. W środku może też, a może nie, może będzie nie pomalowany. I teraz robimy oczka z plasteliny. Biała i czarna plastelina. Najpierw czar-, e, biała. Robimy dwie równe kuleczki z plasteliny w rączce. Jedna kuleczka, druga kuleczka, dwa oczka są, są. Teraz środek oczka, czarny, dwie równe kuleczki. A wy możecie zrobić nierówne, jedno może być większe, drugie mniejsze oko, jak wam się podoba. To jest wasz kurczaczek, prawda? O, oczka gotowe, dzióbek gotowy. To przyklejamy wszystko do naszego słoiczka. Słoiczek fajnie, żeby był czysty i suchy. Teraz przyklejamy oczko. Jedno oczko, drugie oczko. I teraz klej jeszcze. Weźcie klej, jeśli macie, albo jakąś taśmę dwustronną. Smarujemy tutaj na, pod oczami troszeczkę klejem i przyklejamy dzióbek. O tak. Niech się przyklei dobrze, a później sobie... O, może być taki. O tak zrobiony. Widzicie? Jaki dzióbek fajny. Mały. <laughs> I co jeszcze? No ja mam piórka. Jeśli wy macie, wy nie macie, to możecie na przykład z kartki wyciąć takie piórka. Może macie jakieś inne fajniejsze pomysły, może fajniejsze od moich. Przecież też jesteście bardzo kreatywni. Ja mam trzy piórka. Akurat chciałam, żeby był i taki ogonek mojego kurczaczka. No i teraz mam nadzieję, że rzeżucha będzie mi rosła. Pamiętajcie o podlewaniu. Ja też muszę ją codziennie podlewać. Najlepiej jakbyście notowali wzrost waszej rzeżuchy. A jak to można zrobić? W bardzo prosty sposób. Można codziennie na kartce rysować, jak wasza rzeżucha wygląda. Czy jest taka malutka, czy jest trochę większa, czy jeszcze większa, czy jeszcze większa. Aż do momentu, aż wam wyrośnie wszystko. Możecie zrobić taką książkę wzrostu rzeżuchy.
Mam nadzieję, że pomysł e, zrobienia hodowli rzeżuchy Wam się podoba. A teraz, o może tak, a teraz chciałabym, żebyście posłuchali nowej piosenki. Bardzo mi się podoba i mam nadzieję, że Wam też się spodoba. Posłuchajcie. Ups, zapomniałam zaprosić Edzia do wysłuchania piosenki. Edziu, czy chciałbyś posłuchać nowej piosenki z jajkiem i zajączkiem? Oczywiście, że tak. Ja przecież lubię wszystkie piosenki. <laughs> No to dobrze, że ty lubisz piosenki. Może ta tobie też się teraz spodoba. Piosenka nazywa się Z jajkiem i zajączkiem. To jest piosenka wielkanocna. Posłuchajcie, posłuchaj, Edziu. Już włączam. I...
Skacze drogą zając, skacze pomalutku, przykucnął za płotem, hop i już w ogródku. Kic, kic, kic cichutko, skrada się do domu, każdemu zostawia prezent po kryjomu. Święta Wielkanocne z jajkiem i zającem, słoneczne, pachnące święta wielkanocne. Święta Wielkanocne z jajkiem i zającem, słoneczne, pachnące święta wielkanocne. Idą chłopcy drogą, idą pomalutku, przykucnęli cicho, hop i już w ogródku. Naraz śmiech i wrzawa, śmigus dyngus krzyczą i dziewczynki łapią i wodą je chlapią. Święta Wielkanocne z jajkiem i zającem, słoneczne, pachnące święta wielkanocne. Święta Wielkanocne z jajkiem i zającem, słoneczne, pachnące święta wielkanocne.
To już koniec piosenki. Chyba Wam się podobało. Ja bardzo ją lubię, cały czas ją śpiewam. Chodzę i śpiewam, śpiewam. Święta Wielkanocne. W następnych dniach będziemy jej się uczyć razem z Edziem, tak jak zawsze. A teraz chciałabym już z Wami się pożegnać. Dwie małe rączki klaszczą, czasami się pogłaszczą, w kolanka zastukają i dzieci pożegnają. Pa, pa! Pa, pa, papuszki. Do jutra!